Hej widzowie, dzisiaj jest bardzo, ale to bardzo ważny dzień, bo dobijamy dwadzieścia tysięcy pucharków. Dobra, no. Klikamy graj no i rozpoczynamy tą przygodę. Jak dobijemy to, to musimy dobić sto subów. Jak dobiję dwadzieścia koła, to musicie dobić sto subów. Yy, bo mój cel to jest sto subów. dwadzieścia koła dzisiaj musi być dobite. No co. Boże, mi się ciężko gada, jak chory jestem. Ktoś tu jest? Nie. <coughs> Ej. Kurde, kurde. Nie wiem. Kurde. Kurde, muszę uciekać, muszę uciekać, muszę uciekać. Muszę uciekać, uciekać. To uciekam tutaj. Poczekajcie chwilę na mnie. Co się stało? Aha, zginąłem. To nie wiedziałem. Dobra, gdzie oni są? Dawać ich, dawać ich, dawać ich. Pyk. O, dostali. Będzie drugie miejsce, to chociaż nawet git. Pyk. Prawie dostał. Ty już dostaniesz. O ty. O, dostał, dostał. Co jest? Duszek, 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 garbuszek. Prawda? Ej, dobra, jest dwa, ale fajnie by było pierwsze, jakbyśmy mieli. Pierwsze miejsce to by było coś. Myślę, że pierwsze miejsce. A tu byli przez cały czas? Dobra, i tak są zabici. To ten, to nie wiem, co próbuję. Dobra. Akurat wygraliśmy dziewięć cztery. O! Ktoś się ucharkuło. Jednak gramy sobie i mamy dziewiętnaście, znaczy co? dwadzieścia tysięcy pucharków. To jest dla mnie fajna odpowiedź i muszę zrobić screen od razu i wysłać moim kolegom, żeby widzieli. Gdybym nie dostał tej pasy, to bym nie miał jeszcze ostatniej gry teraz, chyba. Ja nie wiem. To musi być drugie miejsce i, i będziemy mieli... A dobra, chcesz team, dobra. Angelo. Angelo i Angelo.
Nie wiem, czy mówię Angelo, ale to się mówi Angelo. Czyli teraz wodę, co nam zrobisz, co nam zrobisz? No jakby on mógł chodzić po wodzie, to ja bym nie wiem, co zrobił. By nas gonił po tej wodzie. Pyk, o. Jezus Maria, jak się tego bałem, myślałem, że to na nim wypuszcza tą swoją małą tą armatkę, jakby, jak to nazwać. Kurde. O, dobra. Ja sobie to zbiorę. Dobra, zdążę? Zdążę to. Co się dzieje? Zabij go. Dobra, pyk. Wstał, dobra. Pyk, pyk. Powinno być dwóch, halo. To ja się tak stresuję mocno. Się stresuję, jak będzie drugie miejsce, to już o dwieście tysięcy. dwieście tysięcy? No dobrze. dwieście. Nie wiem, czy ja dobrze mówię nawet. No zostawcie mnie w spokoju, ludzie. Nie, ja czekam na drugie miejsce, bo tak to bym dostał tylko trzy. To to by było fajne. Jezu, ja, ja się tak stresuję. Uff. Nie, ja się stresuję. Peł. Kurde. O! O dobra, dwie drużyny są dobre. Mam dwadzieścia tysięcy koła. Dobra, po prostu zabijajcie mnie, tutaj zabijcie go. Bardziej się stresuję, bardziej, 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 bardziej. Co? Ja to zrobiłem. Ja to zrobiłem. Plus siedem. Jeszcze w pasie pięć, uwaga, uwaga, i mamy dwadzieścia tysięcy puchar. Nie wiem, czy ja to dobrze mówię, ale otwieram legendarny start. I uwaga, co tu będzie? <gasps> O! Ja go chciałem! To było moje marzenie, żeby go mieć! To było moje marzenie, żeby mieć tego Angelo. Wyposaż teraz i koniec. Dobra, dziękuję wam widzowie za oglądanie. Trzymajcie się, pa.